Czy dla pana taki start samolotu to jest fascynujący ciągle widok?
Tak.
Tak?
I to od 80.
Widziałem, że się panu po prostu cały uśmiechał.
Pierwszy raz byłem w 80 roku na kursie takim doskonalącym języka angielskiego w Londynie. Najważniejsze dla mnie to było pojechać na lotnisko Heathrow, też poszukać takiej górki spotterskiej, ale nie było. Natomiast tam w rejonie przy ogrodzeniu stanąłem, Jumbo startowało 707, wtedy jeszcze to rok 80.
Co jest fascynującego w momencie startu dla pilota?
Ten moment oderwania się, to odczucie takiego toczenia przechodzi w czyste, niezaburzone taki tylko szum, szum i już nie ma kontaktu z ziemią, no to lecimy. Jak lecimy, to jest właśnie to.
1 listopada 2011 roku. Czy pan dobrze pamięta tamten lot?
W zasadzie to zapomniałem, nie mam tego tak na co dzień w głowie. To była część naszej pracy, to wykonywaliśmy swoje obowiązki, no, takie niestandardowe, bo sytuacja była niestandardowa.
Ale pan był pewien, że tak pięknie usiądzie i się nic nie stanie?
Tak chciałem, takie było założenie.
No to było przerażające, bo ja wiedziałam, co się może stać. No było uczucie takiej dziwnej sytuacji dla mnie bardzo. Zwłaszcza, że to nie był jego lot, on się przecież zamienił z kolegą, tak? I to nie mąż, tylko kolega się z nim zamienił. Także to było dziwne, prawda, że taki los. Ale właśnie chyba tak miało być.
Byłam skonfrontowana przez jakiś tam czas przed tym lądowaniem z wizją tego, że on może tego nie przeżyć.
Reakcja niektórych ludzi potem była też niesamowicie dziwna, bo jak powiedziałam, że jestem sąsiadką kapitana Wrony, to oni się popłakali. Jak to? Naszego bohatera! To po prostu zdałam sprawę, że jak ważną osobą się nagle stał z chwili na chwilę.
Wiedziałam jedno, że on sobie da radę, że on pięknie wyląduje, bo jest szybownikiem i on czuje powietrze.
Wieloletnia i niemal bezawaryjna przygoda kapitana Tadeusza Wrony z lotnictwem zaczęła się ponad pół wieku temu. Najpierw były tylko marzenia o lataniu, potem już prawdziwe, choć jeszcze amatorskie latanie na szybowcach w aeroklubie. Tadeusz Wrona bardzo szybko połknął lotniczego bakcyla.
Ten pierwszy lot to był niezapomniany. Wyczepienie i w tym momencie sprawdziłem, nie ma instruktora, rany. Teraz już nie latamy po prostej. Tak! <laughs> To taka pełna swoboda, To było największe, drugie z największych przeżyć, takie ten samodzielna, że to się samodzielnie leci.
I tak było? I tak było?